Chmurne niebios sklepienie, szaro cieniowane, rozjaśnia się, a księżyc, niby pająk złoty, wypełznął z pajęczyny i spłoszył ciemnoty, które lecą w otchłanie okien niezbadane. Hej, pająku złocony, wstąpże przecie do mnie, bo mówią ludzie, żeś jest pociechy zwiastunem. Więc ja cię przyjmę szczerze, chociaż cicho, skromnie. Tak, jak można przywitać wśród cierpień kolei, kiedy człek skrępowany nieszczęścia całunem nic nie ma prócz łez, wspomnień i może nadziei. Hej, pająku złocony, łzy me już wyssałeś, bo w nich nieraz swe nici promienne kąpałeś. A chcesz wspomnień? Słuchaj, jakże, czy słyszałeś? Słuchaj, wiem, że przed chwilą widziałeś powoje, co wyrosły niedawno, a już czegoś pragną. Już z lekka wyciągają słabe ręce swoje, by uchwycić gałązkę, gdy ją wichry nagną. Biedne powoje. Na próżno wyciągają ręce, bo gdy się gałąź schyli, chwycić jej nie zdążą. I rosnąć bez pomocy tak się splączą, zwiążą, że pewno umrą w męce. Księżycu, ty widziałeś nieszczęsne powoje. Widziałeś pierwszą młodość, pierwsze mary moje. Więc nic ci już nie powiem o ludziach, o sobie, bo i tak dość mówiłem. Teraz, dzięki tobie, szczere dzięki, boś smutny i znajdź, że me żale nie zostały u ciebie jak ziarno na skale. Lecz odwiedzaj mnie czasem, pająku złocony, bo mówią, żeś jest pociechy zwiastunem. Odwiedzaj mnie, gdy w oknie siadam zamyślony. A ja cię przyjmę szczerze, chociaż cicho, skromnie, tak, jako człek spowity nieszczęścia całunem. Hej, zwiastunie pociechy, pamiętaj tam o mnie.